Miejscowość Wlewsk. Zatrzymałem się, bo tutaj widzę jakiś ciekawy, zabytkowy obiekt. Nie wiem, czy cośkolwiek mnie słychać, bo wieje silny, porwisty wiatr, ale się przejdziemy, przejdę się tutaj po tym terenie, zobaczymy, może coś się tutaj uda ciekawego nagrać. Prawdopodobnie taki, to jest mały kościółek po niemiecki. Tu mamy krzyż. Mamy taki, nie wiem, krzyż, nagrobek. Tutaj zafoliowane, nie wiem, chyba pieczary. Bardzo grząski teren. Tutaj widzimy dwa nagrobki. Jeden. Tutaj drugi nagrobek. Przejdziemy się tutaj teraz w stronę kościółka. Nie wiem, czy to kościółek, czy jakaś kaplica. W każdym bądź razie widać, że to jest budynek sakralny z krzyżem u góry. Bardzo ciekawa architektura. Tutaj mamy wejście albo wyjście, nie wiem, ciężko powiedzieć. E, jakieś tutaj mamy plakat. Może się tam coś uda odczytać o Wlewsku. Przed wejściem znicze. Prawdopodobnie teren wokół tego kościółka to jest dawny cmentarz, na którym się zachowały dwa nagrobki. Idziemy teraz z drugiej strony. Bardzo zimno i bardzo silny, porwisty wiatr wieje. Być może nic nie słychać, ale no zobaczymy później po nagraniu, co to będzie. A tutaj chyba z drugiej strony właśnie widzimy wejście główne prawdopodobnie. Nie od ulicy, tylko tak jakby od tyłu. Jest wejście główne. Ciekawe, czy tu jest otwarte, ale wątpię, ale możemy sprawdzić.
Oj, zamknięte. Jak widać, tutaj schody są odnowione. Te schody nie są stare, a na pewno nie przedwojenne. Być może tutaj odprawiają się nabożeństwa religijne, bynajmniej raz na jakiś czas. Jak widać, alejki są w miarę zadbane. W pobliżu widzimy tutaj chyba była kiedyś gorzelnia, czy coś podobnego. Pegerowska go-, gorzelnia oczywiście z lat perelowskich. Pegery upadły, ale jeszcze budynek pozostał. Może kiedyś następnym razem uda mi się tutaj wejść do środka i zobaczyć, co tam jest, ale może tam kamerkę włożę, może coś będzie widać, wątpię chociaż. No, na pewno to jest ciekawy obiekt. Szkoda, że nie można do niego wejść. O, tutaj jeszcze jest tablica. Trochę dłużej kamerę przytrzymam, żeby można było odczytać. O. Także wszystko będzie wiadomo, co tutaj się znajduje. Szkoda, że nigdzie nie widzę daty. A tutaj coś jest u góry, ale to nie. To nie jest... Tam żadnej daty nie ma. A cóż, może następnym razem uda się więcej sfilmować. Może spotkam osobę, która ma do tego kościółka klucze i pozwoli wejść do środka.